Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wodjak i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, gdzie zdobyć legendarną modyfikację do pięści goryla kastety animalsów. Tak więc w pierwszej kolejności musicie się udać do Westbrook, do Charter Hill dokładniej, do Ripperdoka, którego właśnie w tym momencie wskazuję Wam na mapie.
No, yes, no, 枕 no. Yes, no, yes, no, 枕 no. Yes, no, yes, no, 枕 no.
Następnie kastety animalsów znajdują się u samego Ripperdoka w zakładce handel i są możliwe do kupienia za 5000 euro dolców i tak jak mówiłem, są legendarnym wszczepem, legendarną modyfikacją bardziej do wszczepu pięści goryla.
私はあなたの。
Oczywiście po wszystkim należy pamiętać, żeby wejść w wszczepy w naszym ekwipunku i tą modyfikację sobie podpiąć, bo możecie mieć pusty slot lub możecie mieć inną. Sama po samym handlu ona się nie podepnie, musicie to zrobić sami. Sama modyfikacja wywołuje krwawienie, więc jest dosyć ciekawym dodatkiem do pięści goryla. I mam nadzieję, że ten dodatek oraz ten poradnik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z każdym moim kolejnym materiałem. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mówił dla Was Wodjak i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.